Siemaneczko, tutaj Wenta, witam was w szybkim vlogu informacyjnym, ponieważ założyłem nowy kanał, który będzie stricte poświęcony różnym vlogom, filmom z kamerki. Chcę jakoś podzielić właśnie to, co robię, na kanał gamingowy i na kanał właśnie vlogowy. Nie oznacza to tego, że na tym kanale nie będzie żadnych właśnie filmów z kamerki, bo oczywiście jak coś będzie tematycznego odnośnie gier, to oczywiście to będzie tutaj na tym kanale, ale jeśli chodzi o jakieś zwiedzanie miejsc, coś właśnie tego typu, to znajdziecie na drugim kanale, link macie w opisie oraz na końcu tego materiału się wam wyświetli kółeczko, w które możecie kliknąć i sobie zobaczyć nowy kanał. W tym właśnie momencie wleciał pierwszy film, w którym zwiedzam Wdzydzę. Tak więc zapraszam was do niego, a ja się z wami żegnam w tym materiale. Siemano, cześć!